Pamiętacie, w poprzednich odcinkach bardzo często Wam opowiadałem o tym, że warto mieć jak najwięcej aplikacji, czy to aplikacje PlugShare, czy to aplikacje, w których możemy wynajdować te nasze ładowarki. Tutaj w tych najnowszych samochodach elektrycznych jest w zasadzie zupełnie inaczej. Bardzo często piszecie: Kamil, co ty opowiadasz, ja tego nie używam, po prostu mam tutaj wrzucone wszystkie ładowarki i wiem, gdzie mogę się ładować. Więc chciałbym Wam pokazać właśnie, jak wyglądać będzie to w przyszłości, kiedy w zasadzie wszelkiego rodzaju aplikacje mogą się skończyć i wszyscy będziemy używali tych wbudowanych nawigacji, tak żebyśmy ustawiali sobie miejsce docelowe i samochód będzie nam planował tą dłuższą trasę, tak żebyśmy wiedzieli, w jakim miejscu się podłączyć i na jak długo. Oczywiście do tej pory działo się to głównie w Tesli, w tych samochodach z rocznika 2019. Przede wszystkim obserwowaliśmy to planowanie, świetne planowanie podróży, przede wszystkim w Tesli Model 3, w Tesli Model S. I w zasadzie takim głównym momentem, w którym właśnie samochody innych marek zaczęły zbliżać się mocno do Tesli, to był ten rok 2020, kiedy te ekrany i właśnie to planowanie trasy stało się dużo, dużo lepsze. I tak naprawdę my możemy bez używania ogromnej ilości aplikacji podróżować naszymi samochodami elektrycznymi po Europie.